Witam Was na naszym pierwszym odcinku i jest dzisiaj ze mną.
Alan, witam Was bardzo serdecznie.
No i to jest nasz pierwszy odcinek właśnie. No i zostawcie nam suba i lajka, no oczywiście, bo to nasz pierwszy film.
I jak będzie trzydzieści łapek w górę, nagrywamy kolejny film.
I jeszcze dzisiaj dodatkowo taki dzisiaj stream o dwudziestej.
Tak, dokładnie.
Dokładnie? No.
Tak, tak, tak.
Na naszym kanale. No, a więc zaczynamy gierkę. Gdzie lecimy?
Oby nie na przyjemny, więc może na, na łatwiznę pójdziemy.
No, to znaczy tam może być dużo typów, więc lećmy tam. I dzisiaj możecie napisać z komentarzu słowo klucz to będzie Fortnite, a my przypniemy wam serduszko.
<clears throat> Tak.
Lecimy.
Dobra, to lecimy.
Ja gram panem Łybą, a ty? Nie wiem, co to za skin.
Ja też nie.
<laughs>
Napiszcie w komentarzu, co to za skin.
Ale chyba kiedyś był za wyzwanie ten skin.
Nawet nie pamiętam, jak się on się nazywa.
My właśnie sobie gramy na P S-ie, Alan też. No i ogólnie P S dla mnie jest lepszy.
Tak, gramy na P S-ie. Ja lecę tutaj na ten domek. Ja lecę, ja lecę tutaj na ten domek.
Dobra, dobra, ja lecę tutaj na ten niebieski.
O Jezu, jak cię głośno słychać.
Będę ciszej.
<laughs> Nie no, jest git. Oj, chyba typek do mnie idzie.
Dobra.
Ale na szczęście mam pompę, więc może go załatwię.
Też mam pompę, właśnie. Wypiję szybko kewy i idę do ciebie.
Nie musimy do siebie iść na razie.
No, spoko.
Możemy coś tam porobić.
To znaczy wiesz, jak będziemy mieli jakieś fragi, to...
O, ale tam się dzieje, dużo typów chyba jest.
To znaczy, chodźmy na typów, bo warto, żeby coś my nagrali w ogóle.
Oj!
<laughs> Dobra, chodźmy. O nie, tu maruderzy wylądowali. Jeszcze jest ślad taki.
Żartuję.
Co to jest? Ej, patrzcie, jest jakiś...
Lecę do ciebie.
Nie wiem, co to jest nawet. Ale ogień się z tego pali.
Oj, typy, typy do mnie strzelają.
Gdzie, gdzie są?
Bo nie wiem skąd. Tam. Dostał za dwadzieścia osiem.
Czekaj, nie widzę ich.
A, to jest... Y, nie, to był wabik akurat. Nie wiem, gdzie jest prawdziwy typ.
Aha, wabik. Czekaj, ja zaraz poszukam, bo tu jest ich pełno.
Ej, pali się domek duży.
Wiem, bo ktoś y, podpalił.
Typek.
O, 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 widzę też jednego. Dobra, czekaj, może sobie otworzę najpierw skrzynkę. Co jest?
Leży i mam niebieską pompę.
Dobra, nice. Już idę. Gdzie jest jego friend?
Yy, idzie do mnie.
Gdzie? Aha, widzę go, dobra. Czekaj, już idę.
Dostał za trzydzieści, ale...
Uważaj.
Dobra, widzę go, widzę.
Yy, to był wabik.
Dobra, luz, luz. Chodź, wchodzimy. Dostał, leży.
Aha, mam dla ciebie pompę.
Leży, leży, leży. Mam już zieloną.
Dobra, dobra, dobra.
Tu gdzieś był jeszcze drugi. Chyba.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty jesteś tam na samej górze, a ja jestem na samym dole.
Tutaj szukam. Nie, o, tutaj są, było jakieś fajty.
O nie, rakietnica twoja ulubiona.
O, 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 on przeszukuje, będzie mnie, nas widział. No, widzą nas, widzą nas.
Ale ciebie?
Ciebie też.
No to...
Rzucili flar- flarganem. To jest typek.
Yy... Dobra, dobra, dobra.
Dostał. O nie, ja też dostałem.
Weź nie zgin, bo ja nie będę umiał cię uratować później.
Leży. Jeden leży.
Dobra, nieważne.
Ale jeszcze drugi jest.
Ja tak wolno biegam, naprawdę, napiszcie w komentarzu, jak to naprawić, bo to mnie już totalnie wkurza. Będę też sam próbował oczywiście.
Leży!
Leży. Brawo. Tylko ja tak powolnie chodzę, że to jest szok jakiś.
A co ty masz, że tak wolno chodzisz?
Ale dobra. Nie wiem właśnie.
Kolejni!
Żartujesz. Gdzie?
Nie, właśnie.
Faktycznie.
O, jeden tam, a ja już...
Dostał, leży.
Leży, dobra, nice. A on jest sam? Nie, powaliłeś go.
Nie wiem, nie wiem.
On ma frienda.
Powaliłem. Leczy go.
Chodź go...
Y, a nie!
Co?
Idzie z drugiej strony, idzie z drugiej strony.
Jest tu, jest tu, jest tu! Drugi też jest tu.
Dawaj go. Jest.
Nie! Jezus! Jezu, ale spanikowałem.
Spokojnie, Dawid. Wydarłeś się tak, że to jest szok.
Ale panika! Ej, kolejni strzelają.
Ej, masz? Masz ammo do snajperki?
Yy, mam.
Rzuć mi. Dzięki, aż dwanaście.
Jezus, co ja zaznaczyłem M-kę. Czekaj, bo zaznaczyłem M-kę przypadkowo.
Dobra.
Dobra.
O kurde, jaki jest spalony domek.
Czekaj, ja chyba wezmę z tego y, sztucerka.
Dobra, dobra. Masz tam niebieskiego, bo ja ci wyrzuciłem.
Wiem, wiem, właśnie widzę.
Ale dobra.
Ej, chodź, tu są typy u mnie.
Serio?
Tak, tak, chodź, chodź.
Kurczę, ja znowu powolnie jakoś biegam.
Luz, luz, luz. I, i ja już idę do nich.
Ale to są maruderzy, czy kto?
Nie, tu nawet nie ma ruderzy.
To prawdziwi, czy sztuczni?
Tak, prawdziwi, prawdziwi.
Dobra.
Dostał jeden trzydzieści.
Prawie dostał.
Jeden dostał trzydzieści. A jeszcze mamy plecy!
Gdzie plecy?
Leży.
Skąd? Ile tam jest plecy?
Dobra, git, git, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj.
Nie! Kurczę, prawie zginąłem. Ej, poradzisz sobie sam? Bo ja idę zabić innych typów.
Nie wiem, nic nie trafiam, mój aim jest okropny.
Spokojnie. O kurde, co to leci?
Ale dostał chłop.
Ej, rakietnicą ktoś mi rzucił!
Ale dostał chłop mega.
Palę się!
Ej, ja muszę... Dawid?
Czekaj, bo... Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawid, my to...
Nie! Dobra, leży, leży jeden. Leży jeden, dobra, mam, ej, bo mam kolejnych, mam kolejnych, mam kolejnych.
Dawid, my to przegramy.
Mam problem.
Fajnie. Wiem, wiem. <laughs> Wiem, dobra, dobra, już do ciebie idę. Spróbuję przynajmniej iść.
Ale mam problem! Mam problem!
To schowaj się gdzieś, schowaj się gdzieś w śmietniku.
Czekaj, nie, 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 dobra, idę na nich.
Nie, Dawid, bo przegrasz. Musimy iść na nich razem, żebyśmy byli tacy...
To jest aura!
O kurde, ty masz augę?
Aura, no ja mam augę. Nie, jeszcze drugi!
Nie. O, widzę tego drugiego. Yy, dostał sna- ze snajperki. sto piętnaście.
Leży!
Brawo, ja go zabijam. Leży, dobra.
Nie!
Żeby...
Dostałem!
Dawid, ja mam spowolnienie takie.
Help me!
Dawid, nie zgin, proszę.
No nie! On chce mi cię dobić! Ej, zrób mu plecy, please! Trzymam, trzymam ściankę.
Leży.
Nice! Ale to było stres. Dobra.
Uff, Dawid.
Ej, masz jakieś może apteczkę?
Ulecz się apteczką. O, Skorito.
No, e, masz jakąś apteczkę? Ej, co robi tu Skar z tłumikiem? Pistolet maszynowy z tłumikiem. Przecież go w grze już nie ma.
Jest właśnie.
Co?
Jest, jest. Y, tutaj gdzieś była apteczka, Dawid.
Gdzie?
Tu. Tu jest na dole. Tu.
To jest drewno. Dobra.
Tu. Czy chcesz tego skara?
O Jezu, dobrze.
Chcesz skara?
Nie, ja mam auga złotego. Dobra, chodź, szarżujemy dalej, bo mam launchpada.
Ile masz fragów?
Ym, ja mam sześć.
Ja mam cztery. To i tak dobrze na tą grę.
No. Na taką grę, taka, wiesz, szarżowana taka. Dobra, chodź do strefy. Ja mam tego.
Masz launchpada?
Mam launchpada, no. Chodź lecimy gdzieś, chodź lecimy gdzieś szarżować na typów.
Oby na nas.
Ym, może tak na, w stronę przyjemnego parku chodźmy?
No, ale gdzie właśnie? Spróbujmy.
Dobra, ja mam fioletowy sztucer ogólnie.
O, zrzut! Drop!
Wiem, dlatego tam idę. Ja idę na przyjemny park. Słyszę Helkę. Jest tam Helka.
Gdzie jest u góry? Nad, nad tobą akurat jest.
Ej, pomocy, oni na mnie lecą.
Gdzie?
Oni tu gdzieś są. Tutaj. Strzelaj, strzelaj, musimy im to rozwalić.
Lądo, lądują chyba. Na dropie! Lądują na dropie.
Kurcz, nie! Kurczę, wylądowali.
Dobra, ja snajpię.
Ja też, próbuję.
Ej, bo oni się biją z kimś innym.
Serio, oni mają jeszcze innych?
No, gdzieś tutaj są.
Ja ich po, y, podjeżdżam.
Otworzyli dropa.
Wiem, widzę, widzę. Idę. Ej, jeszcze mamy z przyjemnego parku plecy.
No strzelają jeszcze z przyjemnego. Nie wiem, gdzie oni są. Tutaj.
Ej, lecą! Lecą jeszcze inni.
Dobra, jeden dostał.
Ja nie umiem celować ze skara.
A drugi to w ogóle nie, nie, nie ogarnia, co się dzieje, ale... O nie, postawili launchpada! Uciekają!
Widzę, widzę. Nie, oni do ciebie lecą.
No nie, kurczę, czekaj.
A nie, le... Ej, uciekają faktycznie. Tylko ja nie mam jak zejść.
Czekaj, bo ja nie wiem, nie wiem, gdzie oni polecieli nawet.
Dawid.
Gdzieś tam, do, na, do góry, do góry.
Y, tam na górę. Wiem, wiem, tylko kolejne typy idą. To jest problem.
Kurczę, nie trafiłem. Ej, o, załatwili go.
Czekaj.
Załatwili go.
<coughs> Sorki.
Leży jeden.
Brawo. Bo ja nie wiem, czemu mam takie spowolnienie.
Leży dwóch. Leży.
Dobrze! Tylko są jeszcze na górze.
Dobra.
Tam. Na górze.
Ale mieli rzeczy, Jezus.
Ej, dasz mi trochę, bo ja nie mam nic.
Tak, masz.
Dzięki. Ej, oni chyba za...
Ej, co to było?
Nie wiem, co się stało. Bo ja nic nie słyszę.
Jakiś dźwięk dziwny był.
Tak?
No. Dobra, nieważne. Ym, idę jeszcze do, na przyjemny park.
Ojejku.
Ile masz farbów? Ja mam osiem.
Ciężka gra, ty. Yy, ja... Jak osiem?
No ja mam...
Razem mamy dziesięć.
dwanaście.
Mi pokazuje dziesięć.
A mi dwanaście. Nie wiem, to jest czasami popsute. Epic Games, naprawdę to. Ej, mam typa.
Typy! Typy!
Widzę. Ale dostał chłop, jaki laser!
Ej, jeszcze chyba od tyłu. Od tyłu chyba. Albo nie wiem skąd.
Leży jeden. Nie, leży, leży. Ale chłop dostał taki laser.
Ale, ale nie, od, ty, od tyłu dostaję. Od tyłu dostaję.
Dostajesz?
No, i to mocno.
Czekaj, zaraz zobaczymy, co się tam dzieje. Idę tylko po zrzut szybko.
Na, na górze chyba są. To idź szybko pod rzut i...
Jest tu Helka, jest tu Helka! Idzie, idzie na tego, na zrzut. Jest auk fioletowy.
Widzę.
Wezmę. O nie, strzelają! Ej, oni tu są! Lądują na mnie!
Wiem, widzę, widzę. Chyba na mnie.
O, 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 dostał jeden. Ym, mało, ale dostał.
Dobra, uciekają bambiki.
Czekają, bambole. Ej, oni tam wylądowali.
No, chyba tak.
Będą na nas snajpić.
Dobra, trudno.
Chodź, idziemy na nich.
No po, to poczekaj, bo ja mam takie spowolnienie.
Dobra, jeden dostał. Dwa razy dostał jeden. Um, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy nawet.
Za ile? Prawie dostał kolejny. Oni są w tym boksie.
Nie wiem, czy w dwóch. Jeden chyba tam jest tylko. Tak, jeden. O nie.
Ej, mamy plecy.
Plecy mamy?
Mamy plecy.
Nie mamy plec.
Przynajmniej ja mam plecy. Mamy, zobacz. Snajpią na mnie.
Gdzie? Ja nie widzę.
Idzie tu?
No snajpią na nas.
Dobra, idę ich podjechać.
Pomóż mi. Ich jest dwóch. W sumie to ty też masz dwóch.
Ja też mam dwóch. Też mam dwóch. Jeden jest po kewie u mnie. Kurde, dostałem.
Kurde.
Dobra, idź podjeżdżaj, idź podjeżdżaj.
Dawid, ja mam cztery typy.
Idź szybko podjeżdżaj.
Kogo?
Tutaj, em, ty chcą... Em, dawaj tutaj. Do mnie.
Ja nie, ja nie mam matsów w ogóle, weź, chłopie.
Chodź do mnie. Nice! Aj, dobra.
Kurczaki.
Bardzo dziękujemy za oglądanie.
Zajęliśmy ósme miejsce. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
No, dziękuję bardzo. I do widzenia. Pa, pa.
Siemka.